Witam Państwa bardzo serdecznie po krótkiej przerwie. Telewizja w Polsce kropka p l i nasze codzienne gorące pytania. Witam także moich i Państwa rozmówców. W dalszym ciągu są z nami pan Marek Król, znakomity publicysta i komentator, a także Miłosz Manasterski, publicysta. Witam równie serdecznie. Pozostajemy w dalszym ciągu w kręgu analizy marszu Donalda Tuska, na który zaprosił nie tak dawno swoich wyznawców, swoich um, zwolenników. To, co działo się w Krakowie, budzi rzeczywiście duży niepokój, bowiem tam dzieci z jednej strony mieliśmy na przykład rodziców, którzy w jednym ręku trzymali wulgarne transparenty z wulgarnymi hasłami skierowanymi przeciwko rządzącym, a w drugiej ręce prowadzili swoje małe pociechy. W Krakowie kamery też zarejestrowały wykrzykiwane przez nastoletnią dziewczynkę hasła o rzekomym zabieraniu przez rządzących praw kobietom. Myślę, że to dziecko było tak zmanipulowane, że do końca nie miało świadomości, co wykrzykuje. Popatrzmy na ten materiał.
Kobiety na początku nie miały swoich praw, były traktowane inaczej od, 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 od chłopaków. Po co? Co zmienia płeć? Co zmienia płeć? My, kobiety dostały te prawa. A teraz PiS co chce zrobić? Chce nam je odebrać. Po co? Jaka jest różnica płcią? Jaką różnicę zrobi płeć? Kobiety mają te same prawa co chłopcy! Mają te same prawa! Te same! Co zmienia płeć? Nic! I po co oni to robią? Nie wiem. Po to, żeby nam się tylko życie uprzykrzyć.
Panie Miłoszu, dlaczego opozycja do ataku na rządzących wykorzystuje nieświadome dzieci, które no, widać ewidentnie tutaj są zmanipulowane przez dorosłych?
Ja jeszcze należę do tego pokolenia, które w podstawówce uczyło się języka rosyjskiego i trafił do, mojej, do moich rąk kiedyś podręcznik, ale taki prosto ze Związku Sowieckiego. Tam przeczytałem pierwsze zdania takiego wstępu, że ty już pozna, kiedy już poznałeś pierwsze słowa swojego ojczystego języka, oczywiście rosyjskiego, mama, papa, Lenin. No i teraz sobie myślę, że może już powstają takie podręczniki, w których dzieci jako pierwsze słowa poznają mama, papa, Tusk. To oczywiście taka dygresja, ale wbrew pozorom bardzo poważna, bo my tu rozmawiamy o indoktrynacji dzieci, czyli tak naprawdę odbieraniu im możliwości własnego badania świata, poznawania go, analizowania, ale przede wszystkim w ogóle posiadania dzieciństwa. Bo umówmy się, że sfera polityczna do dzieciństwa nie należy, to jest ten, ten moment bolesnej nawet dorosłości, kiedy wkraczamy już w świat, w którym widzimy, że polityka istnieje i ma na nas wpływ. To jest absolutnie obce kulturowo dla Polaków i Polski. Ja tutaj, <laughs> no, dygresja będzie znów dziwna, ale, ale ważna moim zdaniem. To, jak dzieci traktowane były w wielu kulturach jako pewnego rodzaju przedmioty różnych transakcji handlowych również, zawierano na przykład małżeństwa, które gdzieś tam powodowały bogacenie się rodzin. W Polsce dziecko już wiemy o tym, że co najmniej od renesansu jest traktowane jako człowiek, jako podmiot. I tutaj przykład sztandarowy treny Jana Kochanowskiego poświęcone jego córce Urszuli, które są właśnie przełomem intelektualnym w Europie, pokazujący człowieczeństwo małego, małej osoby, jeszcze niedorosłej. Później oczywiście dokonam wielkiego przeskoku Janusz Korczak i jego pedagogika, która mówi o autonomii dziecka, o szanowaniu jego uczuć, o pewnej ochronie przed, przed złym światem, którą to ochronę Korczak próbował zapewnić do ostatniej chwili dzieciom, które szły do obozu koncentracyjnego. Więc jest to absolutnie obce kulturowo, co ci ludzie robią, natomiast jest to absolutnie zbieżne z tym, co robili na przykład komuniści czy naziści w Niemczech.
Panie Marku, a jak pan skomentuje wykorzystywanie do celów politycznych dzieci? Tutaj na tym materiale ewidentnie widać, że dorosła kobieta, która podeszła do tej dziewczynki, instruuje ją dokładnie, co i jak ma zrobić.
No jest żałosny przykład właśnie wykorzystywania dzieci i robienia dziecku, powiem tak nieładnie, jajecznicy z mózgu. Dziecko ma prawo, tak jak Miłosz to opisał, Miłosz Manasterski, ma prawo do, jest osobą, jest podmiotem, ma prawo do, do rozwoju. I ja wywodzę się z takiego pokolenia, że kiedy spotykały się rodziny, to w jednym pokoju zasiadali starsi i coś tam sobie rozmawiali przy tym, a w drugim pokoju były, były dzieci. I nie dlatego, że wulgaryzmy jakieś padały przy tamtym stole, tylko uważano, że świat dorosłych, jakaś wiedza, ich dyskusja, no do tego trzeba też dorosnąć i nie ma, nie ma sensu tutaj absorbować dzieci. Dzieci mają swój świat. Bawiłem się z kuzynami, z kuzynkami i jakoś chyba mi to nie zaszkodziło w rozwoju. Natomiast pytanie pani redaktor, dlaczego, dlaczego oni to robią? No to odpowiadam, pamiętam takim przekazem mojego byłego naczelnego tygodnika Wprost jeszcze w latach osiemdziesiątych, który mówił, zakazał umieszczania jako cover story na okładce dzieci i, mał, i zwierząt takich, zwłaszcza małych, pluszowych i tak dalej, ponieważ to jest silny bodziec, bardzo łatwy bodziec Wiemy, że aktorzy też nie lubią występować z dziećmi, a także ze, ze zwierzakami, które przyciągają uwagę. I ten, ten zabieg na, na tej demonstracji był właśnie przyciągnięciem takiej uwagi i przy, przy okazji zmasakrowaniem, przykro mi to powiedzieć, mam nadzieję, że jakoś się zmieni to w przyszłości tej dziewczynki, która mówiła o zmianie płci, zmasakrowaniem umysłu tego, tego dziecka, które jest w fazie rozwoju, na pewno bardzo intensywnego rozwoju intelektualnego i które, które jest zainfekowane, nie wiem, ideologią gender, jakimś liberalizmem, totalnym liberalizmem, który lansuje opozycja. Przykro, przykro na to patrzeć i, i, i mówi, możemy się pomodlić, żeby w przyszłości to dziecko nie zapłaciło wysokiej ceny za takie manipulacje, które jej podano i to po prostu jest niedopuszczalne. Na marsz z wulgaryzmami nie zabiera się dzieci.
Popatrzmy jeszcze może na jeden obrazek z marszu Donalda Tuska z Krakowa, gdzie małe, młode dziewczynki nastoletnie również wykrzykują hasła antyrządowe. Myślę, że same tego nie wymyśliły. Ktoś podpowiedział, co mają. A nie, przepraszam, to jest tym razem materiał z Warszawy. Czy Polacy dają się łatwo manipulować? Panie Marku, jak pan ocenia wypowiedź podczas tego marszu liderów opozycji? Dało się zauważyć, że Donald Tusk absolutnie zmarginalizował pozostałe partie opozycyjne. Mam tu na myśli P S L czy Polska dwadzieścia pięćdziesiąt. Nie dopuścił ich nawet do głosu.
Tak, bo to był marsz na, poświęcony budowaniu pozycji Donalda Tuska jako opozycjonenführer. Natomiast Kosiniak-Kamysz i Szymon Hołownia po prostu zostali poniżeni. Opowiadanie potem, że nie weszli na scenie, bo nie doszli, bo były jakieś problemy, jest totalną głupotą. Ten marsz miał zbudować pozycję Donalda Tuska też na zewnątrz, właśnie jako tego opozycjonenführer. Tyle mogę, tyle mogę powiedzieć i wyrazić żal, że w trakcie tego marszu e, zwrócił na to uwagę w jednej ze swoich wypowiedzi telewizyjnej Antoni Macierewicz, nie było takich słów dotyczących Polski, przyszłości Polski, suwerenności, niepodległości Polski, a wiemy, że toczy się w Brukseli, w Berlinie poważna debata, żeby sfederalizować i ograniczyć suwerenność takich krajów jak Polska, ale nie tylko tych wszystkich mniejszych. Nie było prawie, marginalnie wystąpili gdzieś tam Ukraińcy, ale właściwie wojna i Putin w ogóle nie pojawiły się w tej demonstracji, gdzie w demonstracjach były w Niemczech, były N R D i tak dalej, pojawiają się i to oczywiście bardzo też w prymitywny sposób obrona Putina. Moim zdaniem Donald Tusk właściwie wypreparował tą demonstrację spośród wydarzeń całego świata, co go dyskwalifikuje. No ale jeżeli jest, jest to dogmatyczna ojkofobia, czyli nienawiść do własnej ojczyzny, no to trudno mówić o Polsce. I te sztandary biało-czerwone przypominają mi sztandary demonstracji pierwszego maja w czasach P R L u. One nic nie znaczyły. Nic.
Panie Miłoszu, a jak pan ocenia poziom tych wystąpień, słowa, które tam padły, czy były tam? Pan Marek słusznie zauważył, że nie było tam takich wartości jak ojczyzna, nie było tam patriotyzmu, było tam w zasadzie słowo ja, ja, ja.
Tak, rzeczywiście nie było ani patriotyzmu, ani Polski, ani autorytetów. Ja zaraz to spróbuję rozwinąć. Dla mnie takim bardzo ważnym momentem jest ta chwila uchwycona, nagrana, pokazana w mediach społecznościowych, kiedy Borys Budka już na Placu Zamkowym próbuje zmusić ten tłum, bo to chyba tak trzeba nazwać właśnie, zmusić tłum do tego, żeby zaśpiewał hymn. I to zupełnie nie wychodzi. Oni po prostu nie, nie mają ani ochoty śpiewać, ani nie mają być może nawet jak złapać tej melodii, rozpocząć. No, tam parokrotne podejście do tego, żeby ktoś zaczął w końcu intonować hymn bez, bez entuzjazmu, bez chęci. To jest bardzo symboliczne. Symboliczne dla mnie jest też przerwanie wypowiedzi Lecha Wałęsy. Nie dlatego, że Lech Wałęsa dla mnie jest ważnym, wielkim mówcą, ale wydawało mi się, że ktoś, kto ten marsz prowadzi, a przecież on szedł w pierwszym szeregu, no, powinien zostać wysłuchany, jeżeli ktoś się zdecydował w tym marszu uczestniczyć, więc nawet nie ma takiej, takiego minimum kulturalnego, żeby potraktować noblistę, szefa no, Solidarności, no, kogoś, kto chyba jest ważny, no, skoro był tam gościem, to chyba powinien być dla nich ważny. A powiem nawet, jakbym dla mnie nie był ważny i tak bym Wałęsie nie przerwał. Dałbym mu zdecydowanie skończyć. Bo takie po prostu są zasady gry, kultury. Ale ta kultura widać dotyczy już tylko pewnej części naszego społeczeństwa, pewnej części już kultura, mówiliśmy o tym choćby przy okazji tematu ataku na pana Adama Borowskiego, no nie obowiązuje. Więc nie ma autorytetu, który prowadzi gdzieś ku czemuś, jest tylko wódz. Tym wodzem rzeczywiście ogłosił się Donald Tusk i tego wodza słucha się tylko dlatego, że on prowadzi do zniszczenia, do jakiejś agresji, do dekonstrukcji. Przecież to, co mówi Tusk, to jest zapowiedź dekonstrukcji państwa, dekonstrukcji instytucji państwowych, dekonstrukcji programów społecznych. I w tym momencie ta masa rewolucyjna, bo to chyba tak trzeba jakoś określić, za tym Tuskiem podąża. Ale nikt tutaj nie miał nic do powiedzenia, tak jak zresztą słusznie przed chwilą pan redaktor Król powiedział, nic pozytywnego o Polsce, o świecie, o budowaniu czegoś. Nie, to jest tylko Masa likwidacyjna, marsz likwidacyjny Donalda Tuska i mam nadzieję, że Polacy na taką likwidację Tuskowi po prostu nie pozwolą.
Panie Marku, czy ten marsz przysporzy opozycji wyborców, czy będzie odwrotnie?
No musimy poczekać, ale myślę, że nie przysporzy specjalnie wyborców, te podziały jeszcze bardziej zaostrzy. A ja jeszcze chciałbym rozwinąć myśl redaktora Miłosza Monasterskiego w sprawie tego wystąpienia Wałęsy. No w końcu jest to autorytet tamtej strony, że tak powiem, bardzo mocno pompowany. I zadam publicznie pytanie, nawiązując do wypowiedzi redaktora, a co robił obok Tusk, który stał, który powinien wystąpić w obronie, powiedzieć: kochani, szanowni zgromadzeni tutaj, dajcie nobliście prezydentowi Wałęsie dokończyć wypowiedź. Ona była narcystyczna, bo Wałęsa mówi wyłącznie o sobie, wiemy o, o tym od lat, no ale taki zwykły szacunek, o którym redaktor Monasterski mówił, no zobowiązuje. Niestety e, powiem nieładnie e, i z góry za to przeproszę, ta tłuszcza nie ma żadnych autorytetów. I myślę, że w tym wypadku nie sądzę, żeby ten marsz przyniósł wzrost poparcia, bo przyjdą wakacje, ludzie się rozjedzą, pojadą na różne, na różne wczasy, a takich emocji, nawet tych negatywnych, które były eksploatowane na maksa, maksimum w tej, w trakcie tej demonstracji, nawet tych negatywnych, nie dociągnie się tych emocji do czasu wyborów, czyli cztery, co najmniej cztery miesiące przed nami przecież.
Będziemy się temu wszystkiemu przyglądać. Tymczasem notujemy informację, że kolejny działacz, działacz polityczny związany z Platformą Obywatelską, były minister infrastruktury i poseł Zbigniew R. został skazany za korupcję na półtora roku więzienia. Dziękuję bardzo pięknie panom za tę rozmowę.
Dziękuję.
Byli z nami Marek Król, a także Miłosz Monasterski. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.